W tysiąc sześćset sześćdziesiątym siódmym roku niejaki Jean-Baptiste Denis, to był lekarz nadworny na dworze króla Ludwika czternastego, dokonał jako pierwszy transfuzji krwi. Trudno powiedzieć, czy ona się udała, czy nie, ale to był, to jest pierwszy ślad taki dokonanej transfuzji. Natomiast w dziewiętnastym wieku w Anglii mamy pierwsze udokumentowane przetoczenie krwi kobiecie, która wykrwawiła się po porodzie i swoją krew oddał jej mąż, tak naprawdę ratując jej życie. To niezwykłe osiągnięcie medyczne, transfuzja krwi, która umożliwia ratowanie człowieka przed śmiercią. To oddanie krwi to tak naprawdę danie życia tej osobie, która to życie traci. I dzisiaj chciałbym, abyśmy w ten Wielki Piątek, wpatrując się w śmierć Pana Jezusa na krzyżu, zobaczyli właśnie ten ratunek dla nas, bo właśnie na krzyżu dokonuje się transfuzja krwi, ratunek dla świata. Dokonuje się to, że Jezus Chrystus oddaje swoją krew, żebyśmy mieli życie. Już oczywiście nie chodzi tutaj o życie doczesne, ale to życie wieczne w pełnej szczęśliwości, które straciliśmy przez grzech pierworodny. Jezus Chrystus ratuje nas przed śmiercią wieczną, przed wiecznym potępieniem. Z miłości do człowieka dokonuje się ta ofiara. To dlatego właśnie z ogromną miłością i szacunkiem podchodzimy do krzyża. I warto przy okazji tutaj zaznaczyć pewną specyfikę. Szatan jest bardzo inteligentny i odwraca, jak to się mówi, kota ogonem po prostu i wszystko wykrzywia. I nie wiem, chyba za jego przyczyną jest coś takiego, co wkradło się w pewną mentalność i ludzie, wielu ludzi uważa, że krzyża nie powinno się dawać w prezencie, ponieważ dając krzyż, to tak jakby się zadawało komuś trudy, jakby się zadawało cierpienie i wtedy po prostu na tego człowieka spadnie ogromne nieszczęście. Nic bardziej błędnego, nic bardziej mylnego. To właśnie ten krzyż nie jest przegraną. Ten krzyż tak naprawdę jest triumfem Jezusa Chrystusa. To On zwyciężył śmierć, zwyciężył szatana, zwyciężył te wszystkie skutki, które wynikają z odejścia od Pana Boga, z rezygnacji tej bliskości z Panem Bogiem i utraty pełni szczęścia w niebie. I krzyż nam to przywraca. On jest, ma w sobie źródło prawdziwej radości i szczęścia. Więc Dementujcie to, jak gdziekolwiek słyszycie, że danie krzyża w prezencie jest nie na miejscu, bo to jest zadanie komuś cierpienia. Właśnie odwrotnie. Danie komuś krzyża to podkreślenie tego, żeby zwrócić uwagę na to, co ci Bóg oferuje, co Bóg chce ci dać. Dlatego przy okazji ślubów, przy okazji różnych uroczystości dla swoich dzieci, dla swoich wnuków, jeżeli tylko możecie, to sprawiajcie. Są też tandetne jakieś tam krzyże, tam plastikowe z wykrzywioną twarzą i to nie jest cierpienia, tylko po prostu, bo taki odlew był kiepski i takie krzyże też znajdujemy, ale poszukajcie ładnego krzyża wymownego po to, aby właśnie pokazać, co ten krzyż nam daje, co ten krzyż ze sobą niesie. Obdarowujcie się tym krzyżem, robiąc znak krzyża na czole przecież, czyli błogosławiąc. To nie dajemy komuś cierpienia, żeby go jakieś nieszczęście spotkało. Moja mama zawsze mi robiła znak krzyża, jak wychodziłem do szkoły jako dziecko. Właśnie po to, żeby to błogosławieństwo mi towarzyszyło, a nie żeby mnie spotkało jakieś nieszczęście. A więc błogosławcie, a nie złorzeczcie, obdarowujcie się tym, co jest dobre, co jest szczęśliwe. A o tym nam mówi krzyż, który dzisiaj właśnie Wielki Piątek adorujemy z tej racji, że Pan Jezus oddaje swoją krew, że dokonuje się ta transfuzja krwi Jezusa Chrystusa, który ma życie w sobie, bo jest Synem Bożym, jest Bogiem. Dlatego On tę krew nam daje, wtłacza w nas, aby w nas było to Boże życie, pełnia życia dzięki Jezusowi Chrystusowi. I to jest dla nas chluba i to jest dla nas powód do prawdziwej radości. Amen.